Moje i żony arcydzieło. Nasz piękny ogród. Może nie jest to tak jak z Castoramy, ale jest nasz. Taki prawdziwy. Jest róża, która od miłości naszego serca kwitnie już drugi raz. Są begonie, o które dbamy z żoną cały czas. Są też piękne róże, które patrzą na nas cały czas. Maliny, biały płot z palet, spontaniczny ogród. Ławeczka z odpadów. Na początku nie było stać na coś lepszego, ale się trzyma. Bambo. To jest nasze szczęście. Ktoś ma Mercedesa nowego i się nie cieszy, a ja się cieszę z tego. Jabłuszka. Moja pierwsza babka. 2.6 V6. Do remontu jeszcze idzie babcia. Za płotem następna. Pozdrawiam.